Czy ty możesz się ogarnąć?
Jezu, Aldona, nie krzycz.
Będę krzyczeć. Wiesz, co teraz robi Mariusz?
Nie.
Prosi swoją sekretarkę, żeby poszła z nim na bankiet, bo nie wypada, żeby szedł sam.
No i co z tego? Pani Kasia jest bardzo miła.
A nie boisz się, że będzie miła za bardzo? Ona ma 30 lat. Co jak Mariusz się nią zainteresuje?
No oni codziennie się widzą, pracują razem.
Ale to nie jest to samo. Sytuacja prywatna stwarza zupełnie nowe możliwości. Pogadają, potańczą, on ją odwiezie do domu, odprowadzi do drzwi. Naprawdę nie widzisz zagrożenia? Naprawdę chcesz ryzykować, że stracisz Mariusza?
To co ja twoim zdaniem mam zrobić?
Poczuć się lepiej, wstać i iść i powiedzieć Mariuszowi, że pójdziesz z nim na ten bankiet i na każdy następny, na który będzie chciał cię zabrać.
Ja naprawdę próbuję się pozbierać.
To próbuj bardziej, bo jeśli nic ze sobą nie zrobisz, to wszystko stracisz.
Ale mi nagadała. Najgorsze, że ma rację. Ja nie chcę, żeby Mariusz spotykał się z kimś innym tylko dlatego, że ja leżę i płaczę. Ja muszę wrócić do normalnego życia, które przecież było wspaniałe.
Mariola wzięła sobie do serca słowa córki. Postanowiła zrobić partnerowi niespodziankę.
Cześć.
Cześć, kochanie. Jak ty pięknie wyglądasz.
Pięknie? Nie, normalnie. Słuchaj, przepraszam. Wiem, że byłam ostatnio nie do zniesienia.
Wcale nie, po prostu cierpiałaś.
Doszłam do wniosku, że nie, no to bez sensu rozpamiętywać to, czego i tak nie mogę zmienić. W ogóle to bez sensu się katować.
No masz rację, no. Trzeba żyć dalej.
A, słuchaj, masz czas teraz?
Pewnie.
Bo potrzebuję kreacji na twój bankiet.
Pójdziesz ze mną?
No, oczywiście, przecież wiesz, że uwielbiam bankiety.
Moja dziewczyna wróciła.
Mariusz się ucieszył, że przestałam się nad sobą użalać. No ja też poczułam się o wiele lepiej, gdy zobaczyłam jego uśmiech, poczułam jego dotyk. <laughs> Chcę z powrotem być księżniczką dla mojego księcia z bajki. Mam tak dużo, że zadręczanie się tym, czego nie mam, jest głupie.